Drodzy księża, rozmaici są księża. Nieraz są księża bągale tak wysokiego wzrostu, że nie potrzebują wchodzić na stołek, żeby zapalić najwyższą świeczkę na ołtarzu. Czasem są tak mali, że na ambonie wspinają się na palce, żeby ich było widać. Czasem są słabi, łykają proszki i ziółka, a czasem są tak silni, że potrafią na człowieka złapać za rękę i zatrzymać, kiedy zerwie się ze sznurek. Niekiedy chudzi jak piszczele, a czasem grubasy. Czasem śpiewają tak pięknie, że babci chciałaby w kościele bić brawa, ale nie wypada, a czasem piszczą i ryczą tak, że myszy uciekają. Czasem mówią piękne kazania, a czasem się jąkają. Wszyscy jednak księża i wysokiego wzrostu, i mali, i szczupli, i grubi zakochali się w Panu Jezusie. Mówią stale o Panu Jezusie, na lekcji, poza lekcją, na ślubie i na pogrzebie, wtedy kiedy deszcze kapią i wtedy kiedy śnieg pada. Na pewno wszyscy widzieli słonecznik. Słonecznik zawsze obraca się okrągłą żółtą tarczą do słońca. Tak jak słonecznik wskazuje, z której strony świeci słońce, tak ksiądz chce nam pokazać Pana Jezusa. I za to z całego serca dziękujemy.
Wielki Czwartek to wspomnienie ustanowienia sakramentu Eucharystii i kapłaństwa. Jest to więc święto wszystkich kapłanów. Jest to dzień, w którym bardziej niż każdego innego dnia w roku mamy okazję uświadomić sobie, jak wiele kapłanom zawdzięczamy. Święty Jan Maria Vianney napisał: gdybyśmy nie mieli sakramentu kapłaństwa, nie mielibyśmy Pana. Kto go umieścił w tabernakulum? Kapłan. Kto przyjął naszą duszę u początku jej życia? Kapłan. Kto ją żywi, by dać jej siłę na wędrówkę? Kapłan. Kto ją przygotuje na spotkanie z Bogiem, obmywając ją po raz ostatni we krwi Jezusa Chrystusa? Kapłan. Ciągle kapłan. A gdy dusza będzie umierała, kto ją ożywi? Kto jej udzieli ciszy i pokoju? I tu kapłan. Nie można sobie przypomnieć ani jednego dobrodziejstwa Boga bez spotkania obok tego wspomnienia obrazu kapłana. Drodzy kapłani, dziękujemy Wam, że odpowiedzieliście na głos Chrystusa który wzywał Was do pójścia za Nim. Dziękujemy w imieniu całej wspólnoty Kościoła za Waszą służbę w parafii Świętego Brata Alberta. Niech na kapłańskiej, niełatwej drodze Bóg błogosławi w Waszej pracy co dzień, by wiarą naszą, światłem wieczystym, kwitł wszędzie Chrystus jak kwiat ognisty.